Siema. Chcę zarabiać pieniądze. Tak, pieniądze w GTA 5. Wystarczy wejść na telefon, w internet, w rynki, no ten, w tym pierwszy, w rynki i te w drugie akurance, jak tam zabezpieczenia tych, jak tam ma. Jak zawsze to będziesz zarabiał, jakby musi trochę długo czekać, aż będzie urośnie. Dajemy do końca. Będzie nas to ile możemy i kupujemy. No i jak już wpiszę daj. Chcecie wyjść na budynek FBI, to wam pokażę. Trzeba wpisać w wiadomości, oczywiście, żeby nie umrzeć. No i dzwonimy. Źle wpisałem, ale wy chyba będziecie wiedzieć, jak sobie wpiszecie numer na literę. Tu macie przykład, jak to zrobić, żeby latać z nieba. No i musimy trafić szybę w okno, szybę w okno. No tutaj z przykładowego filmu. Nie chciało mi się tego robić. I no i tutaj masz przykład. No i nie trafił, ale tutaj teraz trafi. Musisz wokół ten szyby i tu będzie taki licz, że trafisz.